Witam wszystkich, kurwa, zgromadzonych przed telewizorami i innymi ekranami, nie wiem. Dobra, bo świruję już. Mamy 22 wiadomości. Ciekawe, co to może być, kurwa. Pewnie nic się nie sprzedało. No, a jakby mogło być inaczej? Nie, naprawdę jest mi ciężko sprzedać niektóre przedmioty. Jak te rękawiczki próbowałem sprzedawać po 700k, a mają dobre statystyki, tak uważam. No to ludzie nie są zbyt chętni na to. Dobra, przynajmniej sobie posprzedaję te zwyklaki. A te mieczyki to nie wiem, no ten miecz heroiczny na Paladyna to chyba jeszcze nigdy nie sprzedałem. Te chodzą po 5-6 M. Chociaż po 5 nie chcieli kupić, za 4 nie chcieli kupić. Patrzcie, dużo mam strzał, co nie? Jeśli bym teraz spróbował Tarmusa ubić, to bym padł. <laughs> Więc nie. Ale dobrze, bo ja wam powiem, że my nie będziemy grać na Berufsie. Ktoś się pewnie spruje. Po co ty nagrywasz Berufsa, jak to nie jest Sasusiek na Berufsie? No nie jest. Dobra, przelogujmy się na naszą postać, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ogarnąłem sobie jakiś tam, powiedzmy, ekwipunek na moją postać, gdzie bijemy 59 level i spróbujemy swoich sił podwójnej chuj. Jolo. Spróbujemy swoich sił na arenie. Czy jakiej arenie, co ja mówię? Na Krwawej Łaźni. Jak mi pójdzie? Nie wiem. Ja jestem przekonany, że i tak ludzie będą posiadać te zbroje legendarne i tak dalej. My tego nie mamy. I szczerze, zastanawiam się, czy nie zrobić może zbroi legendarnej na 59. To, czy to jest aż tak głupie? To nie uważam. Będziemy musieli sobie na pewno na aukcji poszukać ogólnie... Znaczy, dobra, Margonem. Margonem zbroje legendarne. Ej, bez kitu, zrobimy sobie zbroję. Nie wiem po co. No to na pewno będę musiał jakieś legendy poniszczyć, żeby mieć tą esencję na tej tarchunie. Ja tej esencji nie posiadam w ogóle i nawet nie wiem, w jaki sposób działa zdobywanie tej esencji. Czy ja po prostu, jeśli zniszczę przedmiot, to dostanę jako... Czy dostanę jako taki... Aha. Czy dostanę jako taki po prostu lot, czy... Szczerze nie wiem, czy to się u NPC-ta niszczy, czy naprawdę nic. Zupełnie nie wiem. Ale jak na razie ekspimy na koboldach, bo jeszcze musimy wbić całe 9 poziomów. Mam kaptur ze złodzieja, mam naszyjnik z tego, z... Jak to się nazywa ta elita? Wilczej paszczy, rękawice Starmusa legendarne, pierścień. Przepłaciłem, ale co tam. Mogę przepłacać. Aż tak mnie nie boli dupa, że przepłacę na tym świecie, bo nie zależy mi po prostu. I nie wiem, czy płaci się ogólnie też za wykonanie zbroi, czy... Zaraz dopiero poczytałem o tym, bo od kiedy zostały wprowadzone te zbroje, to jedyne co ja wiem, że polegają na tym, że są pewne kamienie.
I z tych kamieni oraz esencji tworzymy tą zbroję, ale wiem, chyba w Ograbardun, tak? To jest. I to tyle, co wiem. Ale jak na razie, ej, może coś ubijemy naturowej sobie, żeby na te bonusy w ogóle popatrzeć, bo jeszcze nie miałem styczności z nimi. Ocios krytyczny. Podwójny. Jak chcę CBK albo dotyk. Dobra, chyba się nie doczekamy. No ale tak jak mówię, nie zaszkodzi mi spróbować na pewno na tym 59. Na 58 moglibyśmy też karmazyna szukać, ale nie chcę się. A jakie przedmioty jeszcze będziemy zakładać? Na 59 level mogę obniżyć sobie tą kuszę. Na 58 zakładam te buty. Mam jeszcze też alternatywę jako ten łuk. Fizyczne obrażenia tylko i wyłącznie, ale na tych nowych umiejętnościach te fizyczne obrażenia nie są aż takie słabe dla łowcy, bo ma troszeczkę profitów z tego. A tutaj jakiś typ mi biegał przed chwilą, widziałem. Mignął mi kątem oka. Ja mam dla Was tutaj wspaniałe historie, których nie zdążyłem opowiedzieć ostatnio. A nie, bo jedna się wydarzyła wczoraj, to nie mogłem Wam opowiedzieć. Dobra. Poczytajmy wszystko ogólnie. Podstawowe informacje, legendarne zbroje dostępne, to wiem. Aha. Każdej z nich 100 esencji. Aha. Okej, to już wiem. Czy mogę wymienić przedmioty związane... Aha, dobra. Który przedmiot NPC wymienia esencję? Aha, czy mogę wymienić przedmioty legendarne setanów? Nie. Od czego zależy ilość otrzymanej esencji? Od średnich cen oraz ilości legend. Aha, to nie wiedziałem, myślałem, że to... No spoko. Czy mogę wymieniać posiadaną zbroję na inną? Nie jest to możliwe, ok. Przekształciłem przedmiot legendarny w esencję. Czy mam możliwość odzyskania go? Nie. No to okej, zrozumiałe. Dlaczego niektóre z kamieni tego samego rodzaju możliwe są do zdobycia z różnych mobów? Nie wiedziałem. Aby nie tworzyć monopolii na... Aha, no to w sumie też dosyć zrozumiałe. Na każdym serwerze jest inna ilość esencji na dane legendy? Nie. No dobra, ale sprawdźmy ogólnie Margonem. Esencja. Nie wiem, czy to tak mi wyskoczy. Aha, to jest ten sam temat. No rozumiem, że tam pod spodem będzie to wszystko rozpisane. Sztabka platyny. Okej. Jeszcze jakieś sztabki w ogóle trzeba. 100 milionów. To ja nie zrobię chyba tej zbroi, nie ma szans. Ej, czekajcie. Ja rozumiem, że ja muszę zdobyć 100 esencji. Czy ja bym musiał zniszczyć, nie wiem, 3 pary butów seta? Albo kurwa, nie wiem, ile mieczy. Ej, to nie jest aż tak chyba dobry interes i chyba bardziej wolałbym kupić sobie naszyjnik na przykład z karmazyna albo nie wiem, jakieś buty na 57 level i no... Dobra. Plany zrobienia zbroi na pewno są odległe i to bardzo odległe. Dobra, jak mamy chwilę, idźmy na Tarchunę, na inną postać i sobie popatrzymy.
To się nie dziwię, dlaczego na Berufsie nikt nie chciał tego kupić. Dobra, tutaj mogę powystawiać sobie resztę przedmiotów. Oczywiście i tak się nie spodziewam, że ktoś to kupi. Ale powystawiam. Wszystko za 1M mogę wystawić. Chociaż tego kaptura to na pewno nikt nawet za 150k nie chciał kupić. Więc nie spodziewałem się, że za 1M kupią. A może, nie wiem, będzie ktoś taki zdesperowany. Strzał nie mamy, więc musimy sobie je ogarnąć. Nie chce mi się przylogowywać na te Margomini, szczerze. Naprawdę nie chce mi się, więc pójdę sobie chyba tutaj do Itan i je zakupić. Na 50 level. To sobie sprzedamy. I dobra, mam dla Was historię. Od czego zacząć? Od bardziej chronologicznie. Dobra. W sobotę ogólnie jak byliśmy na imprezie, to musieliśmy iść po tak zwany alkohol, bo się skończył. A kolega z racji, że miał wesele ostatnio, to mu zostało troszeczkę. Pojechaliśmy pod jego dom i potem też był taki pomysł, że ogólnie we trzech pojechaliśmy, ja i dwóch kolegów. Był taki pomysł, że idziemy na kebaba. Ja mówię, spoko, idziemy na kebaba. Jemy sobie kebaba i podchodzą do nas, nie miejcie o mnie złego zdania, ale że tak powiem żuliksy, nie? Czyli nie, po prostu ludzie bezdomni, co nie? Tak z wyglądu i ogólnie. I tam podchodzą do nas ogólnie, tam się pytają, co tam i jak tam. Ja myślę, kurwa, zaraz będzie księciuniu daj 2 złote, nie? No nie było czegoś takiego. Oni tam podchodzą, gadają z nami i tam kurwa żarty opowiadali. Jeden żart to był taki, dlaczego koza jest smutna? Bo ma męża barana? A drugi, którego kurwa nie zrozumiałem, dlaczego sroka siada na czubek drzewa? Bo wyżej nie może. I tego kurwa nie zrozumiałem. O tyle jeszcze ten pierwszy był śmieszny, to ten drugi już tak nie, bo kurwa nie rozumiem go, bo jestem głupi. I <laughs> już w końcu zjedliśmy jak najszybciej tego kebaba i poszliśmy. Ale serio, to z tą kozą to mnie trochę rozjebało. Dobra, miałem iść na Tarhunę. Wczoraj ogólnie też była śmieszna sytuacja. Aha, dobra, to ja muszę jakąś inną postacią iść. Wczoraj była śmieszna sytuacja. Ej, może pójdziemy na Goplanę. A nie, to 4 minuty mi zostają tylko, żeby mnie nie zabili. Więc chujowy interes. Bo na pewno ktoś będzie o tej porze. Jedna wiadomość... Aha, dobra, nie kupili tego, no spoko. Bo chciałem sobie posprawdzać jeszcze przedmioty. Od 50 do 60, bo mogę sobie obniżyć też coś przecież. Na łowcę. Czy coś takiego będzie? Uuu, wow, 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 wow. Nie dziwię się, że to osiąga takie ceny.
To nie wiem, co to jest. A, z Halloween, okej. Hełmiki. Mam kaptur ze złodzieja, więc nie. Buty będę miał bardzo dobre. Rękawiczki mamy legendarne. Pierścień mamy legendarny. Naszyjnik mógłbym sobie kupić jakiś inny. No ale tego nie... Znaczy mógłbym to obniżyć, ale czy warto? Aż tak bardzo? Łuków nie ma żadnych innych. Aha. No nie, raczej nic nie ma tutaj konkretnego. Dobra, zaraz sobie powybijamy resztę. Idziemy na Berufs. Wczoraj miałem taką pewną sytuację. Byłem sobie z kolegą w galerii, pojechałem samochodem. Facebook. Wyłączę Wi-Fi w telefonie. Czasem mam takie sytuacje, że ktoś do mnie pisze, ja nie mam wyciszonego i słychać to naprawdę mocno. Teraz akurat chyba było ciut przyciszone, ale czasem ten dźwięk jest bardzo charakterystyczny. Bardzo. O, widzicie? Nawet nic nie zdobyliśmy. Jeszcze by nam odjebało od pieniędzy. Dobra, wracając do tego. Wczoraj byłem sobie w galerii z kolegą. Znaczy na początku byłem nad zalewem i tak dalej, samochodem jeździłem. I byliśmy w końcu w galerii, ja musiałem iść pieniądze chyba wypłacić, czy nie pamiętam, coś tam przechodziliśmy przez galerię w Siedlcach. Jakieś dwie dziewczyny tak się patrzą na nas. Bardziej na mnie. <laughs> I tak jedna mówi do drugiej, niedyskretnie, patrz na tego blondynka. Chodziło o mnie. Ja tak ogólnie się potem odwracam, my się śmiejemy, myślimy, o co tu chodzi. Za jakieś 2 minuty patrzymy, one nas śledzą, idą za nami wprost. Idą za nami. Jak dopiero zobaczyły, że patrzymy się na nie i wiemy, że po prostu idą konkretnie za nami, to się speszyły, walnęły takiego buraka jakby i uciekły. I dałem tak dla beki po prostu. Jest coś takiego jak Spotted Siedlce, gdzie właśnie, nie wiem, jakieś ogłoszenia załóżmy. O, widziałem, kurwa, brunetkę w kebabie w Alamirze w Siedlcach. Odezwij się. Coś takiego. I tak dla beki dałem po prostu taką wiadomość i kto w ogóle jakaś się odezwała i to była ta, jak patrzyłem ze zdjęcia. I ogólnie kolega tak samo mówił od razu po tym zajściu, że o, Dominik, to pewnie twoje fanki. A mówię, tak, kurwa, no chciały podpis na cyckach. Nie, no się śmieję oczywiście. Widzicie? I tak będzie mój exp tutaj wyglądał. Wiecie co, przynajmniej tutaj jak expię, nie mam takiego bólu dupy, że jeśli się wywalę, to już nie będzie co zbierać, bo to jest jednak tarchuna. A tutaj jacyś ludzie są nawet, wow.
Jeśli mnie zabiją, to będzie mi bardzo przykro. Nie odważą się. Nie ma takiej opcji. Nie odważą się. Nie ma takiej opcji. O, level aż biliśmy. To się kurwa odważył. I tym chyba no nie przemiłym. Bardzo złym akcentem. Chyba się pożegnam z wami. Naprawdę jest mi przykro. Jest mi przykro. Nie będę ukrywał. Moje wkurwienie sięga naprawdę wysokiego stadium. Nie, no tak na serio to wbiję ten 59 level. Nie będę was zanudzał tutaj na tych koboldach, bo nie raz to widzieliście na Berufsie, więc czy warto? Nie. Widzimy się, jak mamy 59 level. Na razie, cześć. Jeszcze niech mnie zabije.